Test sterowania mocą nowej generacji silnika synchronicznego Brushless Hybrid Fast Rotation Motor nr 1 poprzez regulację prądu emiterów mikrosensorów OMRON. Z uwagi na różną jego wartość następuje przyporządkowana emisja fotonów fali podczerwonej 940 nanometra oddziałującej po odbiciu od tarcz kodu sygnałowego na fototranzystory detektorów i bramki tranzystorów kluczujących. Tyrystor układu mostkowego prostownika numer 1 otwarty maksymalnie. Prostownik numer 1 i 2 połączone są szeregowo. Napięcie maksymalne 28 V, prąd 2,4 A. Częstotliwość 28 Hz, to się równa 1680 obrotów na minutę. Napięcie skuteczne na parach sterujących 2,4, 6,7 V, amplituda 21,78 V. Prąd minimalny emiterów rotacji synchronicznej 73 A, a maksymalny 110 mA. Prąd wyjściowy z prostowników filtrowany dodatkowo czterema kondensatorami elektrolitycznymi o łącznej pojemności 18,8 mF. Jak Państwo widzą, połączone są szeregowo, tak jak powiedziałem, dwa prostowniki. To jest prostownik numer 1 i prostownik numer 2. Test monitoruje oscyloskop Unity oraz amperomierz multimetra Mastech. Sygnały bazowe podaje sterownik do twornika silnika synchronicznego. Prąd emiterów, jak powiedziałem, jest sterowany zasilaczem. W związku z tym przystępujemy do pokazu. W tej chwili jest 70 mA łącznie na emiterach mikrosensorów. Będę zwiększał prąd. Jak Państwo widzą, słyszą, silnik uzyskuje coraz większą rotację maksymalną. W tej chwili mam 105 mA, 103 w tej chwili. Zobaczymy, jakie są parametry. Prąd na poziomie 2,4 A. Oscylogram, trapez trójkąt. Częstotliwość na poziomie 26,7, 26,8, około 27 Hz.
Prąd generowany przez prostowniki jeszcze jest filtrowany potem tutaj zespołem kondensatorów elektrolitycznych, czterech kondensatorów połączonych równolegle. Łączna pojemność 18,8 milifarada. Aktualnie nie mogę uzyskać mocy maksymalnej w oparciu o te dwa prostowniki, ponieważ są troszkę przegrzane już tranzystory mocy wykonawcze. W związku z tym te parametry, które w tej chwili zademonstrowałem, są opcjonalne przy takim połączeniu i stanie tranzystorów. Jak Państwo widzą, silnik bardzo ładnie pracuje, cichutko. Dobrze, teraz przystąpię do sterowania w drugą stronę, będę obniżał rotację. Stopniowo zmniejszam prąd emiterów. Zmniejszanie prądu emiterów jest związane ze zmniejszeniem także fotonów oddziałujących po odbiciu od tarcz kodu sygnałowego na tranzystory optyczne mikrosensorów, a te z kolei podają różny prąd na bramki tranzystorów kluczujących. W związku z tym w tej chwili mógłbym rozłączyć prostowniki i podłączyć baterię i bezpośrednio sterować mógłbym tak w tej chwili wartością prądu emiterów i w tym układzie byłby silnik również bardzo precyzyjnie sterowany. Dobrze, troszeczkę obniżę parametry. Przy okazji ustaliłem, że jakość złącz bramek oraz tranzystorów mikrosensorów optycznych OMRON jest kompatybilna. Zaraz Państwu zademonstruję. Układ połączeniowy, o którym wspomniałem, zaraz zareaguje, ponieważ najbliższa dioda ode mnie będzie coraz słabiej migotać.
O, silnik w tej chwili lekutko pracuje na trzech krokach. To zaświadcza o stanie złącza, tak jak powiedziałem, mikrosensor optyczny oraz bramka tranzystora kluczującego. To jest przewód numer 4, w związku z tym, o, tak jak Państwo widzą, bardzo precyzyjna regulacja. No troszkę stanął teraz. Dobrze. Tak. Ze wstępnych analiz wynika, że układ regulacji PWM mógłby być zastąpiony regulacją impulsową układu emisji fotonów przez diody LED emiterów. To jest ciekawe, bardzo ciekawe zjawisko, które ujawniłem w trakcie całkowicie wykonywania innych czynności na silniku. No, Państwo słyszą. Dobrze. 110 mA wystarczy. No, częstotliwość wzrosła, prawie 29 Hz. Oscylogram stabilny, symetryczny w części trapez, w części trójkąt. Wszystko ładnie funkcjonuje, porządnie. Także prosiłbym również naukowców i konstruktorów, aby dokonali analiz tego systemu, który ja w tej chwili przedstawiłem. Będę zmniejszał obroty poprzez zmniejszenie emisji fotonów, emiterów, aż do wyłączenia się silnika, do utraty rotacji synchronicznej.
To jest naprawdę ciekawe zjawisko. Układ o zmiennej regulacji częstotliwości prawdopodobnie zastąpiłby PWM generowany przez układ sterujący, który dotychczas stosowałem. Tak, i w tej chwili pracuję na trzech krokach. Dlatego układ, który skonstruowałem oraz który został przeze mnie opracowany, może funkcjonować również na bazie trzech kroków, na bazie dwóch kroków, a nawet na bazie jednego kroku. Oczywiście wtedy trzy kroki będą pominięte i o 3/4 będzie moc obniżona. Ale silnik poprawnie funkcjonuje nawet na trzech krokach. Nawet na dwóch, tak powiedziałem, i nawet na jednym. To wcześniej zostało już przeze mnie przedstawione. No dobrze, jeszcze zmniejszę i wyłączy się zapewne. Wyłączył się. Dziękuję Państwu serdecznie za obejrzenie tego klipu.